Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margas, witam bardzo serdecznie w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Koncert Oksany Predko w Amfiteatrze. Kętrzyński wieczór kabaretowy. Wozy pancerne na ulicach Kętrzyna. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych. Burmistrz miasta Kętrzyn zaprasza na uroczystości upamiętniające 100. rocznicę wybuchu I wojny światowej. 27 lipca o godzinie 15 na cmentarzu wojennym przy ulicy Kasztanowej odbędzie się nabożeństwo ekumeniczne w intencji wojennych ofiar. Następnie pod krzyżami upamiętniającymi poległych złożone zostaną kwiaty, a całość zakończy występ chóru Bel Canto z Olsztyna. 19 lipca w Kętrzyńskim Amfiteatrze nie brakowało dobrej muzyki. Jej solidną dawkę zaserwowała rockowa grupa Tune oraz występująca ze swoim zespołem, pochodząca z Kętrzyna finalistka programu The Voice of Poland Oksana Predko.
Unieście mnie, proszę, weźcie mnie. Tam, gdzie pełnia lata mocno bije. Unieście mnie, proszę, weźcie mnie. Tam, gdzie pełnia lata mocno bije nam. Proszę, weź mnie.
20 lipca w amfiteatrze odbył się Kętrzyński Wieczór Kabaretowy. Na scenie przed licznie zgromadzoną widownią wystąpiły trzy kabarety: Dworski, Jurki oraz Animrumru.
Kętrzyn pięknieje, tak jak pięknieją całe Mazury, Warmia i cała Polska. Mniej komarów niż chyba 3 lata temu graliśmy ostatnio.
Zdecydowanie, bo ja nie widziałem żadnego.
Tak, ale to też trochę problem, bo my akurat liczyliśmy na komary, bo nie zdążyliśmy zjeść obiadu po drodze i myśleliśmy, że tam coś na scenie chapniemy, a na mało. No ale wiadomo, że komary to taka jest nieprzyjemna rzecz i cieszę się, że mieszkańcy Kętrzyna żyją spokojnie bez komarów.
Wozy pancerne, żołnierze Wehrmachtu i Armii Czerwonej to niecodzienny widok, jakim 19 lipca mogli raczyć się mieszkańcy Kętrzyna. Ulicami miasta przeszła defilada grup rekonstrukcyjnych uczestniczących w pikniku militarnym Walkiria. Piknik odbywał się w dniach 19-20 lipca w pobliskim Parczu. Defiladę wsparło miasto Kętrzyn. Wielbiciele motoryzacji mogli spotkać się 19 lipca na terenie hamowni przy ulicy Budowlanej 3. Odbyła się tam impreza organizowana przez Warmińsko-Mazurski Motoklub pod hasłem Dyno Day. Na gości czekały atrakcje w postaci zawodów motoryzacyjnych, prezentacji sprzętowych, testów czy badań technicznych pojazdów. W dniach 19-20 lipca w kętrzyńskim Stadzie Ogierów odbył się 13. czempionat koni zimnokrwistych oraz 18. pokazy konne. Impreza o charakterze ogólnopolskim zgromadziła wielbicieli koni z całego kraju. Pierwszy dzień poświęcony był ocenom koni zimnokrwistych w typie sokólskim, sztumskim oraz ardenów polskich. W niedzielę odbyły się m.in. atrakcyjne, szczególnie dla publiczności, pokazy kaskaderów, kadryl sulek, zawody w powożeniu końmi zimnokrwistymi. Główną atrakcją była poręcz ogierów zimnokrwistych, do której stanęło 14 koni. Już dzisiaj o godzinie 22 w Kętrzyńskim Amfiteatrze w ramach Mazurskiego Kina Plenerowego będzie można obejrzeć hiszpański dramat Niemożliwe. W sobotę 26 lipca o godzinie 20 na scenie amfiteatru wystąpi Sylwia Grzeszczak oraz Marlena Szypulska z zespołem Black Quartet. 27 lipca o godzinie 19 w amfiteatrze pieśni z wojennych okopów zaśpiewa olsztyński chór Belcanto. Wstęp na wszystkie imprezy jest bezpłatny. 23 sierpnia w amfiteatrze wystąpi Kamil Bednarek. Towarzyszyć mu będą zespoły Ragafaja i Ukryta Strona Miasta. Bilety w cenie 20 zł można już teraz kupić codziennie w godzinach 14-21 w kasie Kina Gwiazda. W dniu imprezy wstęp 30 zł. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza do Kina Gwiazda na najbliższe seanse. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Samoloty 2 oraz Step Up All In. Szczegółowe informacje o seansach i cenach biletów można znaleźć na stronie internetowej kina. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Małgorzata Margas, dziękuję serdecznie za uwagę.